Nitro odniósł się do szotów z wybuchami agresji i zastanawia się nad rozpoczęciem terapii, a także opowiedział o swoich zarobkach, gdzie z samego YouTube wyciągnął kilkaset tysięcy złotych. Wersow odpowiedziała na słowa Tromby, który stwierdził, że łatwiej jej negocjować, bo jest dziewczyną Friza. Ekipa Holding zamyka kwartał ze stratą ponad półtora miliona złotych. Szalony Reporter i Tańcula nagłośnili aferę z udziałem Pasuta, który jest podejrzewany o kupowanie lajków w konkursie Betclica. Rozpoczęła się rozprawa kamerzysty odnośnie słynnego filmu z udziałem niepełnosprawnego chłopaka, a kilka postaci znanych z internetu pojawiło się na transparencie podczas Marszu Niepodległości. Witam Was w nowym odcinku z podsumowaniem najciekawszych informacji z sieci i zaraz lecimy z pierwszym tematem, ale najpierw. Jeśli chodzi o oszczędzanie na zakupach w sieci, to zdecydowanie mogę Wam polecić wtyczkę AleRabat. Oprócz tego, że automatycznie wyszuka dla Was najkorzystniejszy kod rabatowy, to jeszcze dzięki tej samej wtyczce możecie skorzystać z cashbacku, więc podwójnie oszczędzacie. Jak to działa? Wystarczy, że zainstalujesz wtyczkę AleRabat z linku w opisie i załóżmy, że chcesz kupić perfumy. Wchodzisz do sklepu, wybierasz zapach i dodajesz do koszyka. W prawym górnym rogu pojawi się komunikat, a następnie wtyczka automatycznie sprawdzi wszystkie dostępne kody rabatowe i wybierze ten najlepszy. Ta sama wtyczka AleRabat oferuje również cashback, co oznacza, że wraca do Ciebie pewien procent wydanej kwoty. Tak więc nie dość, że oszczędzasz korzystając z kodu rabatowego, to jeszcze dodatkowo wraca do Ciebie hajs z cashbacku. AleRabat zarabia dzięki prowizjom płaconym przez sklepy, więc Ciebie jako użytkownika to nic nie kosztuje. Bez żadnego wysiłku możesz podwójnie zaoszczędzić na zakupach w sieci, więc czemu nie? Warto również zainstalować aplikację AleRabat na smartfony, gdzie tak samo jak przy użyciu wtyczki oszczędzacie przy pomocy kodów rabatowych i cashbacku. Sam od dawna korzystam z wtyczki AleRabat i to naprawdę wygodne rozwiązanie. Koniecznie sprawdźcie, jak działa, link w opisie. Wersow postanowiła skomentować słowa Tromby, który podczas konferencji Fame M M A stwierdził, że Werka ma łatwiejsze pole do negocjacji, ponieważ jest dziewczyną Friza. Ta wypowiedź nie była czymś zaskakującym, bo wydaje się to normalne, że będąc w bliskiej relacji z Karolem ma nieco łatwiej, ale Werka postanowiła się bronić.
Wiesz co, trochę ten komentarz był dla mnie krzywdzący, bo wcale tak nie uważam. Dodatkowo jeszcze powiem, że ja przed y, zaczęciem związku takiego publicznego z Karolem, bo oczywiście nasz związek jeszcze przed tym, jak go ogłosiliśmy w internecie, istniał jakiś czas, to już miałam podpisaną z nim umowę na takich samych warunkach, jak gdzieś tam pozostali członkowie ekipy. Jedynym wyjątkiem był mój sklep, ponieważ jeszcze jako mała dziewczynka marzyłam, wiesz, widząc po, poczynania mojej mamy, jakieś swoje początkowe projekty, to poprosiłam bardzo, że ja i tak w przyszłości będę chciała otworzyć swój sklep.
Mhm. No właśnie, i tak jak wiele wątków ekipowej dramy pozostaje bez komentarza, tak w tym wypadku Weronika przedstawiła swój punkt widzenia. Podzielę jej wypowiedź na kilka fragmentów, żeby każdy z nich omówić. Na starcie Werka przyznała, że podpisała umowę z Karolem jeszcze zanim ogłosili związek w sieci i co ciekawe, już wtedy ustaliła, że chce mieć swój sklep. To oznacza, że niby miała taką samą umowę jak wszyscy, ale jednak nie do końca, bo był ten jeden dosyć istotny wyjątek.
I nie uważam, żebym ja była, wiesz, specjalnie traktowana, wręcz troszeczkę przeciwnie, bo jednak będąc dziewczyną głównego założyciela, jednak jestem obarczona większą taką i, i hejtem, i tym, że wiesz, są zawsze takie, a na pewno to jest spisek, że ona jest z nim te, dlatego, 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 a tych przyjaciół i czy tych Znajomych, którzy są obok, tak się aż bardzo nie podejrzewa o to.
Później Weronika stwierdziła, że w sumie to ma nie tyle łatwiej co gorzej, bo jako dziewczyna Friza była krytykowana przez widzów, którzy byli w stosunku do niej podejrzliwi. To jest akurat argument, który w tej konkretnej sprawie nie ma znaczenia. Krytyka widzów nie ma wpływu na zapisy w umowie, czy też możliwość dogadania pewnych spraw jako partnerka. Dobitnym przykładem jest jej przejście do agencji D B cztery, które wywołało tyle zamieszania. Mimo że pozostała w ekipa Management, to jednak nie był to najlepszy moment na takie newsy, a jednak Friz i zarząd wyrazili zgodę.
No ale jednak każdy może mieć swoje zdanie. Może jego zdaniem ja się potrafię bardziej dogadać z Karolem też, no nie dziwiąc się, jestem jego narzeczoną, więc na pewno, wiesz, rozmawiamy więcej niż, niż on. Aczkolwiek nie uważam, żebym była jakoś, wiesz, specjalnie traktowana albo miała lepsze warunki ze względu na mój związek z Karolem.
Osobiście mam wrażenie, że Wersow starała się za wszelką cenę bronić swoich dokonań i sukcesu, a przecież słowa Tromby w żaden sposób jej tego nie odbierają. Faktem jest, że Werka jest bardzo pracowitą osobą, systematycznością i zaangażowaniem odsadziła inne influencerki i zasięgowo jest numerem jeden. Analizując jej słowa wychodzi na to, że niby ma taką samą umowę jak inni członkowie ekipy, a jednak może mieć niezależny sklep. Niby przez relację z Frizem nie ma łatwiej, ale jednak przyznała, że będąc jego narzeczoną lepiej się z nim dogaduje. Moim zdaniem to normalne, że tak zażyłe prywatne relacje mają przełożenie na biznes i nie widzę w tym nic zaskakującego. Zamiast się wypierać, Werka powinna podkreślić, że pomijając związek, jako topowa influ z dużymi zasięgami ma inną pozycję w negocjacjach i ciężko byłoby zaprzeczyć. To nie jest wywyższanie się, tylko fakt, bo tak to wygląda w tej branży. Pozostając przy temacie ekipy, na portalu Wirtualne Media pojawił się artykuł o mocnym tytule Ekipa Holding z półtora miliona złotych kwartalnej straty tłumaczy ją zmianą modelu działania. Przekładając to na liczby, zgodnie ze sprawozdaniem jest to dokładnie jeden przecinek sześćdziesiąt dziewięć miliona złotych. W trzech kwartałach bieżącego roku ekipa Holding przy siedemnaście przecinek czterdzieści dziewięć miliona złotych skonsolidowanych przychodów sprzedażowych i osiemnaście przecinek czterdzieści siedem miliona złotych miała jeden przecinek sześćdziesiąt dziewięć miliona złotych straty netto. W tym samym sprawozdaniu jest podany powód takiego wyniku i wychodzi na to, że są na minusie z powodu podjętych inwestycji. Chodzi tutaj o zapowiadane projekty, w tym między innymi nowe produkty spożywcze, serial animowany czy też stacjonarne sklepy z ubraniami ekipy. W raporcie Ekipa Holding wyliczono, że strata z zeszłego kwartału jest między innymi spowodowana nakładami inwestycyjnymi w kierunku budowania szerokiego portfolio projektów z zakresu nowych mediów, produkcji filmowych oraz gamingu. Z dalszej części wyjaśnień dowiadujemy się, że realizacja projektów jest planowana na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc to wtedy mamy ujrzeć wyniki tych inwestycji. Plus dalsze uzasadnienie, że to była dobra decyzja. Plany planami, a jak wiemy w życiu różnie bywa. Mimo dramy starej ekipy aktualnie potężne zasięgi buduje Gen Z, które zapewne będzie miało istotny wpływ na promocję nowych produktów. A być może do tego czasu do dyspozycji będą również nowi influ z kolejnej edycji Twoje pięć minut. W podcaście Szalony Tańcula został poruszony temat afery dotyczącej konkursu na walkę wieczoru Fame M M A szesnaście. W dużym skrócie firma postanowiła zapytać fanów, które starcie ich zdaniem było najlepsze. Zostały wrzucone trzy zdjęcia z walk, a konkretnie Tromba kontra Dubiel, Bandura kontra Alan oraz Pasut kontra Jacek Murański. Bohaterowie fotki, która zyskała najwięcej lajków, mieli dostać w sumie sześćdziesiąt tysięcy złotych, pięćdziesiąt koła dla zwycięzcy pojedynku i dziesięć koła dla przegranego. Niby prosta sprawa, ale nie obyło się bez aferki.
No i co się tam działo? Głosować można było do dziewiątego i Wygrywał Bandurę oczywiście. Ogólnie na Bandurę, Bandurze pomagało też i samu. E, dużo influencerów w ogóle pomagało mu.
Tak, dużo, dużo influ apelowało. Ci, którzy tam nie byli akurat, no bo to, to influ część walczyła, ale ci, którzy nie, no mega zasięgowi. No i samo to, i samo ktoś jeszcze właśnie takich dużych bardzo.
I samo Budda też tam nakłaniał i wiesz, mówi, żeby głosować na niego i tak dalej.
Budda, o.
No i oczywiście on tam wygrywał, do samego końca praktycznie wygrywał, aż zdarzył się dzień, w którym kończyło się to głosowanie.
Nagle
I nagle lajki wypierdoliły w kosmos, słuchajcie.
magia.
Zgodnie z relacją Szalonego i Tańculi najpierw wygrywała walka Bandury z Alanem, po części dzięki wsparciu Isamu i Buddy. Wydawało się, że to oni zgarną nagrodę, aż nagle pod koniec czasu na głosowanie starcie Pasuta z Murańskim zaczęło zaliczać ogromne przyrosty i wysunęło się na prowadzenie. Wszystko wskazuje na to, że były to fejkowe lajki, prawdopodobnie kupione.
Ale po prostu nagle walka Muran-Pasut zaczęło tak wypierdolać, że nabiła dwieście pięćdziesiąt tysięcy polubień. Słuchajcie, i to jest tyle polubień, że tyle to nawet nie mają ci ludzie.
Alleluja!
Obydwoje chyba nie, no mają chyba, Pasut ma na Instagramie. Sprawdzić i po prostu wejść te lajki, sprawdzić, że wszystkie lajki są praktycznie arabskie, tureckie, to są fikcyjne konta, to nie są konta z Europy e, no. i, i po prostu ktoś sobie te lajki kupił.
Oczywiście nie uszło to uwadze fanów, którzy dali znać w komentarzach, że coś tu jest nie tak. Ostatecznie Betclic postanowił wypłacić hajs zarówno Bandurze i Alanowi, jak i Pasutowi i Muranowi. To oznacza, że nagrody zamiast sześćdziesięciu tysięcy złotych wyniosły sto dwadzieścia tysięcy złotych, a zawodnicy postanowili część z tych środków przeznaczyć na cele charytatywne. Co ciekawe, Betclic nie przygotował regulaminu, a przynajmniej nie był dodany w pierwszym poście, więc musieli ratować sytuację, żeby wyjść z twarzą z zamieszania.
Czyli słuchajcie, było trochę zamieszania z walką wieczoru, ale już Betclic ładnie zarządził kryzysem, więc gratulacje Bandura, gratulacje Betclic i ja też, tak jak Bandura, dychę wpłacam na swój cel charytatywny, ja wpłacam na swój cel, na wakacje dzieciaku, na uran, no ale chyba się nie uda, więc dzieciaki na ferie jadą, więc pozdro Betclic, pozdro Bandura.
Sama afera została domknięta, natomiast oglądając komentarz Szalonego i Tańculi łatwo można było wyczuć, że raczej skłaniają się ku wersji, że Pasut sam wykupił lajki pod fotką, żeby zgarnąć hajs. Nie oskarżają go wprost, bo nie mają dowodów, ale jednak dają do zrozumienia, o co im chodzi. Być może wpływ na ich postrzeganie ma jawny konflikt z Pasutem, o czym sami wspomnieli.
Tylko wiesz, co zaraz będą ludzie pisać, a wy go nie lubicie, wy tak mówicie, to nieprawda, on sobie nie kupił tego.
No, w ogóle myśmy kupili.
Myślisz, że on sobie kupił, to my, no, to my kupiliśmy mu te lajki, żeby wykręcić teraz aferę. Stary, jak dla mnie, jeżeli rzeczywiście wykupił te lajki, to jest mega słabo i te słowa, które mówiłem wcześniej, to chyba coraz bardziej przemawiają do mnie, że bo, zacho- bo zachowuje się, no to jest mega, no mega, to jest mega słabe, mega słabe, oszukać ludzi, wykupić sobie lajki, żeby wygrać, żeby zgarnąć to pięćdziesiąt tysięcy.
Tak, tak. Ja, ja jestem daleki od ubliżania, ale, ale ktoś tu jest przed... Ludzi, właśnie ludzi.
Uważam, że Pasut nie kupił tych lajków i że po prostu jest to dzieło losowych ludzi z sieci. Być może fanów Roberta, którzy chcieli go na siłę uszczęśliwić. Pasut za długo działa w sieci, żeby próbował w tak głupi i banalny sposób wygrać konkurs. Każdy może prześledzić lajki, a tym bardziej gdy wpadają w takiej liczbie w tak krótkim czasie. Myślę, że gdyby chciał oszukać, to wpadłby na bardziej wyrafinowany pomysł, bo jak wiemy po konferencjach, kreatywności mu nie brakuje. Jakiś czas temu informowałem o wyroku dla kamerzysty, który został skazany na pracę społeczną i karę finansową za pobicie starszego mężczyzny. Teraz przyszła pora na kolejną sprawę w sądzie, gdzie tym razem chodzi o słynny film z udziałem niepełnosprawnego chłopaka. We wrześniu ubiegłego roku rozpoczął się proces, który został zawieszony ze względu na chorobę sędzi. Jak donosi portal Szczecin S E P L. Po długiej przerwie sprawa znowu trafiła na salę sądową, ale będzie rozpatrywana od początku. Proces jednak nie zakończył się ze względu na zwolnienie lekarskie sędzi, które trwało dłużej niż pół roku. Z tego powodu proces kamerzysty i pozostałej dwójki musiał rozpocząć się na nowo. Pierwsza rozprawa odbyła się w czwartek dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przed Sądem Rejonowym w Szczecinie. Sąd wyłączył jawność rozprawy pato-youtubera Łukasza W., kamerzysty Adriana S. i Violetty K. Tak więc sprawa stała w miejscu, a teraz rozpoczęła się od początku. Tutaj warto przypomnieć, że oskarżonym grozi od sześciu miesięcy do nawet ośmiu lat pozbawienia wolności. Z pewnością poprzedni wyrok nie działa na korzyść kamerzysty, ale na ostateczny wynik i ewentualne świętowanie przyjdzie nam jeszcze poczekać. Teraz może nie tyle news, co dosyć specyficzna sytuacja, jaka miała miejsce w trakcie Marszu Niepodległości. W sieci pojawiło się zdjęcie jednego z transparentów, na którym widnieją dobrze wam znane, głównie internetowe postaci. Według najpopularniejszej wersji w lewym górnym rogu widnieje Oliwka Brazil, po prawej Jaś Kapela, na środku Jacek Murański, w lewym dolnym rogu Fagata, a w prawym Maja Staśko. Całość jest podpisana przeciwko patologii i upadkowi zasad. Biorąc pod uwagę, że jest to transparent Młodzieży Wszechpolskiej, to nie jest zaskoczeniem, że widnieją tam Oliwka, Kapela, Fagata czy Staśko, ale zaskoczeniem jest obecność Murańskiego. Głównie dlatego, że chciał on docierać do młodych ludzi z patriotycznym przekazem, głosi hasło Bóg, honor, rodzina, ojczyzna, a tymczasem na transparentach trafił do grona osób nazwanych patologią. Być może jednak weźmie sobie do serca słowa Pasuta, który próbował mu przetłumaczyć, że jego działania przynoszą odwrotny skutek. Ot taka ciekawostka i lecimy dalej. Ostatnio w sieci ponownie zrobiło się głośno o Nitro, a konkretnie o jego kontrowersyjnych i prowokacyjnych wypowiedziach, w których obrażał widzów, wyzywał ich rodziny albo życzył wszystkiego co najgorsze, a i tak dosyć delikatnie to określiłem. Temat ten poruszył Jacek Murański w trakcie wystąpień w ramach Fame M M A, a następnie w akcję włączyła się Maja Staśko przy wsparciu Wykopu. Na Twitterze Mai pojawił się wpis, gdzie zbiorczo dodawała szoty z tekstami Nitro i domagała się sprawiedliwości, a w finale powstał zbiorczy materiał, który został usunięty ze względu na prawa autorskie, które zgłosiło Imperium Montażystów. Nitro postanowił odnieść się do sprawy i to na poważnie.
Jak odniesiesz się do filmiku z Wykopu przedstawiającego ciebie i twoje patologiczne zachowania?
Dobra, powiem wam tak, ja tego filmu nie widziałem. Oczywiście wiem, że taki film powstał. Między innymi ludzie na live'ie pisali, na Instagramie mi to wysyłali. Nie oglądałem tego filmu, bo się domyślam, co tam jest. Ja nie lubię oglądać e, siebie w tym stanie, no bo jest kurwa mi zwyczajnie trochę wstyd, jak na to patrzę, nie? Znaczy, bo, bo to jest pewnie kompilacja Rage z, z live'a.
Nakreślając kontekst omawianych shotów, Nitro tłumaczył, że część z nich to odpowiedź na zaczepki ludzi z czatu. Nadal nie oznacza to, że może czy powinien w ten sposób odnosić się do ludzi, ale też burzy wrażenie, że to wyzywanie losowych osób. Nie dotyczy to każdej sytuacji i zaraz do tego przejdę.
I ja owszem, jak ja na przykład widzę takie, bo, bo teraz jakieś kompilacje, jakieś inne rzeczy są publikowane, no ja widzę, że jestem niedobany, nie? Ja widzę, że mam jakiś problem, problem z głową, nie wiem, jakbym sobie z gniewem nie potrafił poradzić. No więc ja, nasze, ja czasami patrzę na, na te wybuchy gniewu, samemu jest mi kurwa głupio, nie? Wiesz, ja mógłbym powiedzieć, kiedy najczęściej się to dzieje, ale to wy wtedy to wykorzystujecie. Ja dosłownie kurwa nienawidzę, jak przyjdzie do mnie jakiś ktoś na czat, ja sobie, twoja Sandra to kurwa Twój syn jest upośledzony. To są, to są, ja nie wiem, na ile w, też jest czat widoczny i to, co ci ludzie do mnie piszą, bo koniec końców masz szota, gdzie mówisz, twoja matka jest taka, kurwa.
No właśnie, bo w sieci krążył również short, gdzie Nitro wyzywał konsultanta. Chodziło o problemy z internetem i wynikającą z tego frustrację, która miała ujście właśnie na losowym gościu po drugiej stronie słuchawki. Padały tam bardzo mocne słowa ze strony Sergiusza, który ostatecznie odniósł się do tej i podobnych sytuacji.
Owszem, są osoby, które dostały ode mnie w życiu za darmo i za, z tego powodu jest mi przykro, a mianowicie jak mi nie działał internet, kilkukrotnie wyżywałem się na konsultantach i to owszem jest krzywdzące i tu akurat tak jak można gdzieś dyskutować, że ktoś zaczął czy coś tam, tutaj nie można dyskutować.
Nitro wprost powiedział, że nie ogarnia swojego gniewu i zastanawia się nad terapią w tym kierunku. Zauważenie problemu to pierwszy krok do zmiany, więc start jest obiecujący. Tym, co mnie zaciekawiło, to że przyznał, że bardzo rzadko przeprasza i nawet gdy czasem ma ochotę, to i tak tego nie robi. Wydaje mi się, że w całym filmie ani razu nie pada słowo przepraszam, co potwierdza jego słowa, chyba że coś mi umknęło.
Mi się wydaje, że ja muszę iść na jakąś terapię, kurwa, jak sobie radzić z gniewem, bo ja sobie totalnie nie radzę, nie? Jak mnie coś zdenerwuje, autentycznie nie jestem w stanie sobie z tym poradzić i wszyscy dookoła dostają, nie? Ja po, na przykład po tych trzech minutach, jak już zejdzie ciśnienie, to, to już wiem, że zachowałem się jak idiota. Ale następną rzeczą, że ja się do błędów też rzadko przyznaję. No, a poza tym też uważam, że, że to już nikogo nie obchodzi.
Wiecie, zgodzę się, że poważny komentarz Nitro, który tłumaczy się napadami agresji i zapowiada terapię, wpisuje się w obecny trend wśród influencerów. Tylko ostatecznie, jakie to ma znaczenie? Niezależnie czy udaje, czy mówi prawdę, czy pójdzie do psychologa, czy nie, najważniejsze, żeby przestał się w ten sposób zachowywać. Myślę, że po takiej deklaracji Sergiusz będzie bacznie obserwowany przez Wykop czy też Maję Staśko, więc jeśli znów będzie się odpalał, to na pewno się o tym dowiemy. To był jeden wątek z Q and A, natomiast kolejny to zarobki Nitro, który zakończył półroczne daily i przedstawił statystyki.
Maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik i te parę dni listopada. sto dwa przecinek cztery miliony wyświetleń, osiemnaście przecinek sześć milionów wyświetleń godzin, plus sto trzydzieści jeden tysięcy subskrypcji nowych przyjaciół tutaj i szacunkowe przychody pięćset trzydzieści tysięcy złotych. Da się zarobić, tyle powiem.
Z samego AdSense'a, czyli reklam na YouTube, wyszło ponad pół miliona, przy czym warto pamiętać, że trzeba zapłacić podatki, odjąć koszta produkcji i w przypadku Nitro odjąć procent dla agencji Jasia. I to jest jedno źródło dochodu, które w sumie nakręca kolejne, czyli sklep siedem more siedem. W tym wypadku również jest mowa o kilkudziesięciu tysiącach miesięcznie.
No to mamy sklep z ciuchami i to w chuj zależy od miesiąca i od kolekcji, nie? Zdarzył się miesiąc, gdzie nawet ponad stówę zarobiliśmy, a zdarzył się miesiąc, gdzie nie zarobiliśmy nic. Jakbym miał tak powiedzieć, średnio od dwudziestu do pięćdziesięciu tysięcy, tak.
Do tego jeszcze dochodzą zarobki ze współprac na streamach, czy też ostatni konkurs, gdzie do wygrania był samochód. Generalnie mówimy o naprawdę dużych pieniądzach, ale raczej nie jest to zaskoczeniem w przypadku Nitro. I to wszystko, co przygotowałem dla Was w tym odcinku i widzimy się już niedługo.